Tak? Jak komuś wychodzi bez kozła, to śmiało.
Ale nie, ja lepiej dla pewności.
Nie. Tak? I później kończymy gierką trzy trzy, dwa dwa i dwa dwa. Tak?
Ja chcę też
Ja bardzo się cieszę, że do niej doszło i że mam okazję przedstawić Państwu projekt, nad którym wcześniej pracował Piotr Rejs, a który chcemy w tej chwili zrobić wspólnie w Zielonej Górze i w całym województwie. Zaczęło się to w tamtym roku, kiedy zaczęliśmy rozmawiać na temat wejścia szkółki Akademii Piłkarskiej do Zielonej Góry, Nowej Soli, Sulechowa, trzech takich miast, czyli naszego Trójmiasta. Można dalej. Trochę będą dzieciaki przeszkadzać. Zaczęło się to w tamtym roku, kiedy e, razem z Piotrem Piotr rzucił hasło, jeżeli chodzi o wejście jego akademii na ziemię lubuską do trzech miast naszego Trójmiasta. E, Zaczęło się to w Nowej Soli, Zielonej Górze i Sulechowie. Ta akademia dzisiaj fajnie funkcjonuje.
Jeszcze raz dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie na treningu pokazowym, trzydziestominutowym zawodników, którzy no, od kilku miesięcy uczestniczą w zajęciach u nas w Akademii. Dwóch trenerów prowadzących, Rafał Deresz, Andrzej Dorniak, chłopacy, którzy do nas przyjechali z trzech lokalizacji.
Akademia Rejsa działa od kilkunastu miesięcy na terenie zachodniej części Polski, można powiedzieć. Na dzień dzisiejszy jesteśmy w dwudziestu siedmiu lokalizacjach. Zrzeszamy około tysiąca pięciuset dzieciaków w Akademii. Projekt dla nas jest pionierski, ale też wyjątkowy. Chcemy wdrożyć nowy system szkolenia, taki, żeby w przyszłości być może reprezentacja Polski grała nie tylko na Mistrzostwach Europy i Świata jako gospodarz, ale, ale żeby poprzez eliminację mogła do tych mistrzostw awansować. I ma, miejmy nadzieję, że w przyszłości właśnie Akademia wychowa właśnie takie, takich piłkarzy. Znamy się z Robertem już od dobrych kilku lat i wiedzieliśmy, że tutaj, działając na ziemi lubuskiej, jest nam potrzebne wsparcie. Myślę, że Robert tutaj od początku mogliśmy liczyć na jego, na jego pomoc, współpracę i myślę, że też po części Falubaz przyglądał się właśnie nam, czy robimy rzeczywiście coś profesjonalnego i myślę, że po, po, po tych kilku miesiącach obserwacji Dochodzi do, do współpracy. W tej chwili powstanie Akademia Falubazu. Wiemy, jak silna jest to marka tutaj w regionie. Wiemy, że ma wielu kibiców i jest to też możliwość dania tym dzieciom, które, które tutaj na ziemi lubuskiej mieszkają, możliwości gry w akademii dla klubu, któremu, któremu kibicują.
Czasu jednostki.
Dobrze, stop! Wystarczy! Piłeczkę bierzemy w rączkę, tak? Tak bliżej, patrzymy na swojego trenera, co będzie miał coś, tak? Piłeczkę połączymy.
Został zasygnalizowany, że coś może się ciekawego wydarzyć. Także dzisiaj spotykamy się tutaj i w tej chwili ja jako trener K S F mogę powiedzieć tylko to, że cieszę się, że, że właśnie projekt Falubazu rozszerza się również na młode pokolenie, na młode osoby. Dzieci przede wszystkim w dużym stopniu utożsamiają się z tutaj barwami Falubazu, z Zieloną Górą, a więc stwarzamy taką możliwość, aby już od tej chwili wkraczały w grono K S F.
Jeszcze, jeszcze, nie patrzymy na trenera, nie patrzymy! Skupmy się na trenowaniu, tak?
Po wstępnych ustaleniach z nowymi miastami, w których Akademia Piłkarska Falubazu ma powstać. Obecnie Zielona Góra, Nowa Sól i, i, i Sulechów to trzy lokalizacje, które funkcjonują. Funkcjonowały pod nazwą Akademia Rejsa. Na mocy umowy i współpracy z klubem Falubaz będą to od dziś Akademie Piłkarskie Falubazu. Powstają dwa projekty równoległe, to znaczy my już w Wielkopolsce rozwijamy od dość dawna sportowe przedszkola pod nazwą akurat tam Akademia Reksia, tutaj będą się nazywały sportowe przedszkola Falubaziaki, skierowane zajęcia bardziej sportowo-zabawowe dla najmłodszych dzieci w wieku trzech czterech lat, które być może w przyszłości właśnie dołączą do Akademii Piłkarskiej Falubazu.
Już od jakiegoś czasu, co potwierdził konferencją o zawiązaniu współpracy z K S F-em, podkreślił bardzo wyraźnie, że chce zaangażować się także w piłkę nożną, czyli wypełnić przede wszystkim kibicom te pół roku, w którym, podczas którego nie mamy zawodów żużlowych i przede wszystkim wchodzimy w dyscyplinę, która jest tak naprawdę najbardziej popularną dyscypliną i w Polsce, i na świecie i co jeszcze bardzo ważne, możemy poprzez projekt Akademia Piłkarska Falubaz aktywizować też dzieci, tak, co jest trudne przy sporcie żużlowym, właściwie niemożliwe. Nie ma tylu chłopaków, którzy mogliby trenować, nie każdy, nie każdy ten sport może uprawiać. Natomiast tutaj możemy zaangażować już dzieci od czwartego roku życia, co jest też już bardzo pionierskim projektem tutaj w regionie i możemy po prostu raz, że tych, raz te młode dzieci wiązać już z klubem od najmłodszego, od najmłodszych lat, a dwa, że możemy kształtować nowe pokolenia, które być może za kilka lat będą mogły wesprzeć piłkarski K S F, który dzisiaj gra w B-klasie, ale mamy nadzieję, że w ciągu najbliższych lat uda, uda nam się awansować. Ciężko mówić tu dzisiaj o jakiejś, tak jak tutaj Piotr Matecki podkreślił, ekstraklasie czy o pierwszej lidze. Natomiast no, w tej hierarchii zamierzamy się, zamierzamy się piąć, zamierzamy się rozwijać, a co za tym idzie, musimy stwarzać też drużyny młodzieżowe i podstawy pod to, żeby K S F w przyszłości mógł grać chłopakami po prostu wychowującymi się już pod barwami Falubazu.
I tak naprawdę nie ma chyba co ukrywać, bo to też pytanie do Marcina, że ta myszka, która będzie na koszulkach, to ona ma przyciągać, bo chyba to jest taki znak, który najbardziej tu w regionie przyciąga do, do sportu.
No tak, to co ciekawe, co też Piotr pewnie tutaj potwierdzi, kiedy jeszcze pod szyldem Akademii Reissa robili badania tutaj rynku w województwie lubuskim, dzieci wypełniały ankiety, w których wskazywały swój ulubiony klub. W Wielkopolsce zazwyczaj był to Lech Poznań plus wielkie kluby piłkarskie, natomiast tutaj w naszym województwie w większości dzieci wpisywała Falubaz, także czy, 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 czy prawie wszyscy, także, także to też był dla nas taki dodatkowy sygnał, że nawet wśród tych y, młodych dzieciaków, które interesują się piłką, może jeszcze nawet y, niekoniecznie są w stanie, y, są w stanie same, nie wiem, chodzić na żużel, muszą zabierać rodzi-, muszą zabierać ich rodzice, to jednak w projekty piłkarskie, przy projekcie piłkarskim już gdzieś w głowach y, krąży im nazwa Falubaz i teraz umożliwiamy im rozwijanie tej pasji właśnie z naszym logo i z naszymi barwami.